Docenić to, co ja mam teraz, bo jestem szczęśliwy, że żyję w takim kraju, gdzie super się rozwija, że mamy takie drogi, ja teraz dużo jeżdżę po Polsce. No,
Bo to był taki moment, kiedy zaczynałeś studia, bardzo trudny dla polskiej rzeczywistości. Najpierw karnawał Solidarności, potem stan wojenny.
No, myśmy się doganiali przecież po, w czasie wojny tam po Gdańsku. Chodziło z ZOMO. <laughs> Nie było. Mnie parę razy wytrzepali na Gdańsk Stocznia, bo ja wysiadałem z kolejki, szedłem do akademika, nagle podjeżdża jakiś taki duży Fiat, wyskakuje czterech gości w cywilu, co mam w torbie, nie? Dziesiąta w nocy, do góry waliza, nie? Wygrzebać ja tam bibuły nie niosę, bo to ze Stoczni tam bibułę nosili tamtędy, przez ten park akurat, jak cię w nocy napadli. Albo no nie, no trzeba było mieć dowód przy sobie i tak dalej, bo kiedy by, gdzie idzie, skąd idzie, co jesteś, gdzie ojciec pracuje, gdzie matka, takie.
Co ci dało to doświadczenie P R L-u? Co ci daje?
Docenić Docenić to, co ja mam teraz, bo jestem szczęśliwy, że żyję w takim kraju, gdzie super się rozwija, że mamy takie drogi, ja teraz dużo jeżdżę po Polsce. No, do, ja kiedyś to zazdrościłem, że się do N R D pojechało, że to było, a teraz tu mamy, jak mamy fajnie, że w sumie te podatki nie są takie wysokie, że jak ktoś chce coś tu zrobić, to naprawdę może. Nikt mu nie powiedział, że będzie lekko, ale tak to, co ja wyprawiam w tej chwili, że wydaję te książki, że mogę jeździć, że mogę ludzi edukować, no myślę, że mamy, albo ile się buduje, że mogę sobie kupić mieszkanie, no kredyt czy nie, ale że to jest możliwe w ogóle. A wtedy była książeczka mieszkaniowa, trzydzieści lat, może będzie, może nie będzie. No to teraz ja bym wolał tu. Ja nawet jakbym pracował w Niemczech, to bym wolał przyjechać do Polski i robić to, co robię, niż gdzieś tam po świecie się błąkać. Czyli wydaje mi się, że naprawdę jesteśmy, jeśli nie najlepszym krajem do życia, no to bardzo blisko i tutaj nie ma co kombinować.